Jak nie dzisiaj, to kiedy? Tak, teraz. Bądź z Brukselą, z Berlinem, z Warszawą. Słuchaj, durniu, walcz za nich, umieraj. Nie chcesz umrzeć? To chociaż bij brawo. Nasza przyszłość tam jest, nie iluzja. Gaz do dechy, dość jazdy na pych. W Moskwie także przyjaźni są druzja. Nasi ludzie, jak Donek jest ich. Takie szanse naprawdę są rzadkie. Nie rozumie tego hołota. Od Lizbony aż po Kamczatkę jeden kołchoz spod sierpa i młota. Już dobrobyt czeka nas w sieni i do szczęścia w garści masz talon. Jeden kołchoz, Spinelli i Lenin. Olaf, Donek, Władimir, Makaron.